Słyszeliście opowieść o cesarskiej inkwizycji, która od pokoleń była elitarnym oddziałem cesarzów? Jednak wszystko się zmieniło po rozłamie imperium, ale zacznijmy od początku. Inkwizycja była elitarną armią, wysyłaną na misje specjalne. Inkwizycja była zamkniętym oddziałem i jeżeli nie byłeś członkiem rodziny któregoś z członka grupy, dołączenie do oddziału było praktycznie niemożliwe. Dzięki temu grupa była mała, ale za to lojalna. Od pokoleń inkwizytorzy byli wysyłani tam, gdzie normalne armie miały problemy. Możemy wspomnieć walki z Aserajami, gdzie pomimo ich oporu i waleczności w końcu musieli ustąpić pola przed cesarstwem. Same oddziały inkwizytorów składały się z najlepszych ludzi, którzy każdą wolną chwilę przeznaczali na walkę albo naukę jej. Sami dowódcy korzystali z ogromnych dwuręcznych buzdyganów, które wymagały nie tylko wielkiej siły, ale sprawności i lat treningu, by opanować tak potężną broń. Jednak lata poświęcone treningom, by w końcu nauczyć się władać tą już legendarną bronią, były warte. Sam buzdygan siał strach i niepokój u wroga, a siła uderzenia samej broni potrafiła powalić każdego, nawet w najcięższych i najlepszych zbrojach. Do starć z Huzajtami przydały się równie mocne harpuny, które dzięki swoim charakterystycznym ząbkom i ostrym jak brzytwa zakończeniom potrafiły penetrować większość zbroi, co z lekko uzbrojoną armią miało straszne skutki dla wroga. Już w tamtych latach każdy słyszał o cesarskiej inkwizycji. Również byli oni postrachem całej Kalrandii. Mówiono, że tam gdzie się pojawili inkwizytorzy, bitwa jest wygrana, co budowało wielką nadzieję i determinację u cesarskich żołnierzy. Musimy wspomnieć, że elitarny oddział cesarza nigdy nie brał jeńców, tylko nielicznym udawał się uciec przed ostrzem inkwizytorów, by potem opowiadać o tej straszliwej armii. Kiedy Sturgowie organizowali bunty, zawsze wysyłana była elitarna armia, której zadaniem było przywrócenie do porządku buntowników i pokazanie wszystkim, dlaczego takie działania nie są mile widziane w imperium. Mimo wyszkolenia, waleczności i liczebności Sturgów, wciąż nie mogli oni się mierzyć z siłami specjalnymi, którzy nie znali litości dla buntowników ani nikogo, kto popierał takie działania. Pomimo pułapek zastawianych przez Sturgów, ich działania niewiele zmieniały. Inkwizytorzy wyglądali, jakby w ogóle ich to nie ruszało. Już po chwili przejmowali inicjatywę i z pozycji osób atakowanych zmieniali się w atakujących, wchodząc z przeciwnikiem w bliską konfrontację i pokazując swoją siłę oraz umiejętności.
Mówiono również, że elitarny oddział nie składa się z ludzi, bo pomimo otrzymanych ran i obrażeń atakowali dalej i to jeszcze agresywniej niż wcześniej. Batowie również mieli okazję, by poczuć specjalne oddziały cesarza na własnej skórze. Sami przywódcy inkwizycji często sami atakowali w pierwszym szyku, rozbijając formację wroga. Następnie atakowali ich dowódców, wywołując dezorientację i ferment w szeregach oponenta. A brak organizacji w armii wpływała tylko na korzyść inkwizycji, która doskonale wiedziała, jak radzić sobie z wywołanym chaosem. A kiedy dochodziło do starcia, cóż, prawdopodobnie nie zaskoczy was pełna dominacja inkwizycji. Jednak z pokolenia na pokolenie cesarstwo upadało, aż w końcu doszło do rozłamu. Wtedy to obecny przywódca Sinor wraz ze swoimi doradcami i dowódcami doszli do wniosku, że nadszedł czas sądu i trzeba wymierzyć sprawiedliwość wszystkim tym, którzy doprowadzili do największej herezji, jaką był upadek Wielkiego Imperium. Pierwszym celem naszych protagonistów był klan Ognisty Żar, który już od ponad stu lat uczestniczył w buntach przeciw cesarstwu i był jednym z winowajców rozpadu. Pierwszy wytropiony i odnaleziony został sam przywódca klanu, by uniemożliwić dalsze działania zdrajców. Sami inkwizytorzy aż palili się do walki i chcieli wymierzyć sprawiedliwość. Maszerowali w stronę wroga, wiedząc, że zaraz rozpętają tu prawdziwe piekło. A kiedy doszło do bitwy, wróg nie miał jakichkolwiek szans. W czasie tego starcia można było zaobserwować kompletną deklasację wroga, którzy byli jak kukły treningowe. Po kilku minutach cała armia zdrajców została spacyfikowana, bez najmniejszych strat we własnej armii, a ich przywódca został zakuty w łańcuchy. Kolejnym celem byli pozostali członkowie klanu. Wyśledzenie ich nie trwało długo. Już w następnym tygodniu inkwizycja miała okazję do kolejnego testu swoich sił. Buntownicy może i byli silni sto lat temu, ale teraz byli jedynie tłem i pozostałością tego, co zostało po ich przodkach. Doprowadziło ich do, do szybkiej zguby, a pola bitwy nikt nie opuścił. Jednak sam dowódca przeżył i został skuty w kolejne łańcuchy. Kolejny buntownik równie szybko został odnaleziony, a inkwizycja maszerowała w ich stronę z wielką złością w sercu. Od każdego ich kroku biła ogromna pewność siebie i tylko czekali na rozkazy. A kiedy Sinor wydał rozkaz do ataku, rzucili się jak głodne psy na wroga, rozszarpując każdego. Sama bitwa była najkrótszą, jaką stoczyli w życiu. Z dowódcą stało się dokładnie to samo, co z jego poprzednikami.
Przez te wydarzenia klan osłabł i sporo osób uciekło stamtąd, bojąc się inkwizycji. Jednak w końcu odnaleźli ostatnich przywódców. Sinor był wściekły i rozkazał swoim ludziom trzymać się z tyłu. I on sam wybrał się na szesnastu wrogów. Jego armia wiedziała, że kiedy zdenerwuje się jego przywódca, to nie ma zmiłuj. Kiedy się go zdenerwowało, cóż, lepiej było go nie denerwować. Po pokonaniu każdego zdrajcy i pojmaniu dowódcy nadszedł czas na wymierzenie sprawiedliwości. Każdy z nich podzielił taki sam los, a wydarzenia te rozniosły się po całym kontynencie. A wszyscy członkowie klanu, słysząc o tym, porzucili ten klan, co doprowadziło do kompletnego zniszczenia klanu. Jedna część została wykonana, nadszedł czas na drugą, trudniejszą część, gdzie trzeba było się pozbyć heretyków, którzy śmieli nazywać się cesarzami i cesarzową rozbitego i słabego imperium. Pierwszy został złapany Garios, pod jego własnymi murami. Atak był szybki i skoordynowany, a że nikt nie spodziewał się ataku ze strony inkwizycji, zmusiło to cesarza do przyjęcia taktyki defensywnej. Jednak przedłużała ona tylko to, co nieuniknione. Sam Sinor powalił cesarza, a potem nadszedł czas na zajęcie się całą resztą armii. Walki były brutalne, a przeciwnicy miażdżeni. Cóż, nawet zawodowa armia cesarstwa była nikim w porównaniu do inkwizytorów. Sam cesarz skończył tak, jak możecie się spodziewać. W bitwach armia była coraz mniejsza oraz nie mogli liczyć na nikogo, kto poparłby ich sprawę, ale nie zniechęcało ich to do dążenia do celu. Długie miesiące mijały, a cesarzowa była śledzona, a inkwizytorzy tylko czekali na właściwy moment do ataku, który w końcu nastał, kiedy armia zdobyła zamek i się rozdzieliła. Inkwizycja przyjęła szyk bojowy, gotowa do działania, a sama bitwa równie szybko się rozpoczęła. W tamtym dniu gorące piaski stały się grobem wielu poległych. Mimo przewagi liczebnej, to elitarny oddział wykazywał inicjatywę na każdym froncie, a sam Sinor wraz ze swoimi dowódcami walczyli ramię w ramię z ludźmi. Nie było to nic nowego, ale zawsze budowało poczucie wartości i przynależności do inkwizycji. A kiedy ich przywódca się nie bał, jak mogli się bać jego ludzie? Przynosiło to ogromne skutki. Armia wyglądała na nieśmiertelną, co ogromnie deprawowało morale wroga. A kiedy bitwa dobiegła końca, cesarzowa wraz z jej córką zostały pojmane, zakute, a następnie... Dobrze się domyślacie, co było dalej. Ostatnim celem został Lukon wraz ze swoją trzykrotnie liczniejszą armią. Każdy jednak był gotowy, by poświęcić wszystko, aby osiągnąć ostateczny cel. I doszło do bitwy. Początkowo Sinor jeździł i pozbywał się straży przedniej oraz tylnej armii. Zaatakował również same główne siły, prowokując tym sposobem kawalerię, która udała się w pościg.
Plan aktualnie szedł po myśli i udawał się osłabić armię, a kiedy ludzie Lucona byli wystarczająco osłabieni, nadszedł czas na atak. Sinor wydał rozkazy do ataku swoim ludziom i rozpoczęli ostrzał. Reszta inkwizycji tylko czekała na rozkazy i była gotowa. Sytuacja długo się nie zmieniała, więc Lucon, jak i Silon byli w pacie. Jednak w pewnym momencie Lucon wysłał swoich strzelców do przodu, co pozwoliło ukrytej kawalerii na atak. A potem doszło do istnego chaosu, gdzie każdy walczył z każdym. Średnio na jednego inkwizytora przypadało dwóch i pół żołnierzy Lucona. Same starcie było długie i męczące, wymagało również ogromnych pokładów sił. Nie zabrakło tego inkwizytorom. Niestety nie możemy powiedzieć tego samego o zawodowej armii, która z każdą minutą słabła i oddawała pole elitarnym żołnierzom. Nikt nie uciekł, nikt nie mógł, a sam Lucon został powalony przez Sinora. I skończył, tak jak każdy poprzedni heretyk, który śmiał nazywać się cesarzem. Dzień ten zapisał się w historii i był końcem inkwizycji. Mało co osób przeżyło te wydarzenia, ale wiedzieli, że było warto. Po tych wszystkich bitwach każdy udał się w swoją stronę i do dzisiaj nikt nie wie, co stało się dalej z pozostałymi inkwizytorami.